Witajcie, moi drodzy. Przede wszystkim chciałbym pogratulować naszym piłkarzom, trenerom, całemu sztabowi, całej reprezentacji doniosłego sukcesu, jakim jest wyjście z grupy do fazy pucharowej przy, powiedzmy szczerze, przeciętnej grze, a momentami bardzo słabej. No, historycznie tam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, trzydzieści sześć lat temu, udało się wyjść tam z grupy. Jest nawet lepiej niż wtedy, bo wtedy odnieśliśmy tylko jedno zwycięstwo, jeden zero z Portugalią, a potem były dwie srogie lekcje, najpierw z Anglią, potem z Brazylią. Gary Lineker nam tam hat-tricka strzelił, Brazylia szalała, też byliśmy jej tłem. Mam nadzieję, że nasi piłkarze w meczu z Francją wzbiją się jak te orły ponad swoją przeciętność i naprawdę rozwiną skrzydła i pokażą, co potrafią. Ciekawe jest to, że nasza reprezentacja, jeśli chodzi o wyszkolenie te techniczne, rozwój taktyki, no jest moim zdaniem najlepsza w całej naszej historii. No, ja pamiętam tamten mundial z Meksyku z osiemdziesiątego szóstego, pamiętam z Hiszpanii osiemdziesiątego drugiego, a nawet z siedemdziesiątego czwartego, gdzie zdobywaliśmy brązowe medale. No już mam swoje lata, jestem starszy niż węgiel kamienny, niedługo będę starszy od, o, o, w ogóle od tego świata, tak? Pamiętam, jak dinozaury chodziły po polskich łąkach, a pani Anna, a pani Anna Kopacz mnie kamieniami rzucała. No, wtedy mieliśmy, mieliśmy wielkich techników Kazimierza Deyna, Lubańskiego, ale ogólnie no, inna gra była wtedy. Zespoły nie grały tak, tak taktycznie i była przepaść. Tam Ameryka Południowa i Europa tam po prostu dominowała nad resztą świata, a teraz to się bardzo wyrównało. A teraz przechodzimy do, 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 do meczu Polska-Argentyna zero dwa. No to, to już powiedzieliśmy, no Argentyna była, jak przewidywałem, no lepsza technicznie, szybsza biegowo. Tu jest no, moje y, ustawienie, jakie proponowałem na mecz z Argentyną. Trener wyszedł z bardzo podobnym ustawieniem, tam personalnie trochę się różniło. I pierwsza połowa moim zdaniem była taktycznie bardzo dobrze rozegrana. Nie mam tam żadnych zarzutów. Karny, karny to to znów kolejny karny z kapelusza. Oglądałem się na tych powtórkach. No, na nasz bramkarz Wojciech Szczęsny, no tak bym chciał, tak na marginesie, powiedział, że mamy jednego zawodnika naprawdę wysokiej klasy światowej. To jest nasz bramkarz Wojciech Szczęsny. Mamy trzech piłkarzy naprawdę na wysokim poziomie, to Robert Lewandowski, Piotr Zieliński i Kamil Glik. Reszta jest na, powiedzmy, dobrym poziomie. I tego się trzymajmy. I pamiętajcie o tym, panowie.
A, ale mówiłem, że tutaj o, przed stoperami, yy, na przedpolu, w środku pola karnego, idąc środkiem, będą Argenty-, Argentyńczycy próbowali strzelać i tak się stało. Dopóki była tak taktyka pilnowana, tu Bielik schodził, pomagał, yy, Krychowiak schodził, pomagał, było bardzo dobrze. No niestety, wydaje mi się, że trenerowi i jego drugiemu trenerowi, doradcom już przyszło do głowy w przerwie, że najgorsze za nami, teraz spróbujemy pójść do przodu. No pomysł niezły. Zmienił nam defensywnych pomocników. Ci, co weszli, nie wiem, albo, albo nie dostali wytycznych, żeby pilnować tego środka pola karnego, zwłaszcza tam tego przedpola, albo sami już jakoś tak poczuli zew, że pójść do przodu i obydwie bramki, i ta pierwsza z tej nagłej sytuacji i ta druga, no padały, padały z miejsc, gdzie przewidywałem, że stąd będą strzelać, no bo, bo nie, nie są wysocy, tam jednego mieli tylko wysokiego obrońcę. Są szybcy, są zdecydowani i podobne schematy, tylko jeden był rzut z boku i tu, prawda, nam no, strzelił po, po, po słupku i drugi to też nabiegł w środku pola karnego przed stoperami strzelił. No nikt im nie przeszkadzał przy tych strzałach, nikt, nikt nie przeszkadzał, także jak chłopcy przymierzyli, tak trafili. No. A my przez cały mecz oddaliśmy jeden niecelny strzał, to Kamil Glik tą głową oddał. Także różnica poziomów była. No. I, i podsumowując, gdy, gdyby taktyka była pilnowana w drugiej połowie, gdybyśmy się nie podjarali, że o teraz nasza kolej, pójdziemy, zaatakujemy, to, to byśmy być może te zero zero dowieźli, a może coś innego. No. A że Argentyńczycy napierali, to, to wiadomo, że, że napierali, bo przy remisie wcale, wcale nie byli pewni wyjścia z grupy, tak, bo wystarczyło, że, że Arabia wygrywa i jest tu remis i oni odpadają. No i też, a też, też idiotami nie są, też umią punkty liczyć. Zaatakowali od razu po, po przerwie, udało się, poprawili i było po meczu, zabili mecz, potem tylko się męczyliśmy do końca i modliliśmy się. A i tam no, z tym awansem jeszcze powinniśmy podziękować Meksykowi, że chciał walczyć i że wygrał, bo jakby wygrała Arabia, to byśmy tak, tak samo już nie byłoby co liczyć, ani bramek, ani kartek. Tak, i, no i też Arabom też po, po, podziękujmy, że pomimo tego, że przegrywali dwa zero, to jednak oni mają jakąś wolę walki większą od nas i potrafili jeszcze bramkę strzelić. I na koniec powiem, na Francję Albo wstępnie przewiduję dwa warianty, ja jeszcze się nad tym zastanowię. Albo taki, jak tu proponowałem, skrajnie defensywny, jak na Argentynę. I tu musimy przetrwać, ewentualnie liczyć na jakąś kontrę, czy stały fragment gry. Ewentualnie przetrwać z zero zero, czy jakimkolwiek remisem, liczyć na karne i to jakaś jest szansa. No. A ja powiem, że szkoda, bo jakbyśmy wyszli z pierwszego miejsca, gralibyśmy z Australią, to według mnie podobne mamy parametry, podobne możliwości, jeśli chodzi o siłę naszych drużyn i jakby było prawdopodobieństwo zwycięstwa pół na pół, pięćdziesiąt procent. Z Francją to tak daje od pięciu do dziesięciu procent szansy dla nas. Nie odmawiam nam szans, ale to przy bardzo wyjątkowo sprzyjającej sytuacji albo panowie piłkarze w końcu yy, zdejmijcie podkoszulki, pozwólcie skrzydła, żeby wam urosły, niech wam urosną te skrzydła, zacznijcie fruwać wysoko, zacznijcie szanować siebie, swój poziom wyszkolenia, swoją reprezentację i wtedy może zaczniemy oglądać piękny futbol w polskim wykonaniu, czego sobie i kibicom wszystkim życzę, no i naszej reprezentacji. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.